Witam w prezentacji i montażu 12 numeru Poloneza 1500 od Deagostini. Numer ten zapakowany jest w folię. W tym numerze otrzymujemy dwururkę, osłony kolektora i rozrusznika, kolektor dolotowy i śrubki.
Po montażu części z 12 numeru mamy zamontowane dwie osłony, dwururkę i kolektor dolotowy. Po montażu części z 12 numerów mamy zmontowaną pokrywę komory silnika, przednią część z grillem, zderzak, halogeny z kierunkowskazami, chłodnicę z wentylatorem, silnik, dwa koła z kołpakami. Numer ten jest w kolorze zielonym. W tym numerze Narodziny Giganta, czyli o Toyocie Corona T40 T50. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy, zdjęcie modelu, Narodziny Giganta. Szalone San Francisco, początek lat 80. Muriel Martin, 14-letni chłopak, widzi na stacji benzynowej starą Toyotę Coronę. Samochód został wystawiony na sprzedaż. Jest nieco poobijany, trochę zardzewiały, lecz jeździ i kosztuje zaledwie $50. Myrle długo się nie zastanawia i kupuje wóz, mimo że oficjalnie nie może jeszcze go prowadzić. Toyoty sprowadzano do Stanów Zjednoczonych już od przełomu lat 50. i 60. Wówczas samochody tej marki nie biły rekordów sprzedaży. Japońskie auta uważano bowiem za egzotyczne i dziwne. Długa seria Korony, która zjeżdżała z linii montażowych na początku lat 60. XX wieku, Sprzedała się w USA w zaledwie 318 egzemplarzach. Wcześniejszy model to Go nie osiągnął nawet takiego wyniku. Mimo to japoński producent się nie zniechęcił. Następna wersja Korony, nieco większa i bardziej udana stylistycznie, zyskała większą popularność od poprzednich. To właśnie samochód z tej serii był w 1980 roku młody Müller. Musiał czekać aż 2 lata, aby móc nim legalnie jeździć. Później wspomniał, że najważniejsze było dla niego, aby mieć własny samochód, bez znaczenia jakiej marki. Rówieśnicy mogli wówczas tylko pomarzyć o aucie. Mamy zdjęcie Toyoty Corona serii T40 T50. Pierwsze auto japońskiej firmy, które zyskało uznanie w Stanach Zjednoczonych i w Europie. Na rynku północnoamerykańskim model Corona konkurował z innymi niewielkimi samochodami, m.in. z Volkswagenem Garbusem. Mamy zdjęcie prospektu japońskiej wersji Corony, sfotografowane na pchlim targu. Późniejsze modele tego samochodu nie były już tak popularne. W Europie jeszcze w latach 70. Coronę zastąpiła Carina. W USA model był oferowany do 1982 roku. Toyota Coronę z serii T40, T50 charakteryzował oryginalny grill. Trudno pomylić japoński sedan z produktami konkurencji. Japończykom znakomicie udało się połączenie europejskiego stylu z własną, niepowtarzalną stylistyką. Toyota rozwinął się z założonego przez Kihego Toyodę w 1918 roku małego zakładu tkackiego. W 1937 roku za sprawą syna założyciela Kihiro Toyody powstało przedsiębiorstwo Toyota Motor Corporation. Już rok później zaczęło oferować pierwszy samochód Toyota AA.
Zdjęcie najładniejszej wersji japońskiego hitu, którą była odmiana hardtop, czyli coupe bez środkowego słupka, szczególnie z boku auto robi świetne wrażenie. Mamy zdjęcia i informację, że Toyota Corona po 30 latach eksploatacji wyglądała tak, jak pokazano na zdjęciu. Największą bolączką auta była korozja, mechanika i jakość wykonania stały jednak na najwyższym poziomie. Zarówno w Europie, jak i w Stanach Zjednoczonych Corona była bardzo ważnym modelem dla firmy Toyota, bo zapewniała jej pierwszy sukces rynkowy poza Japonią. Koncern dobrze zapisał się w pamięci klientów i wszedł na rynek z innymi modelami. Do Polski trafiło tylko kilka egzemplarzy Toyota Corony, głównie przez tak zwany import indywidualny i ambasadę Japonii. Samochód z fotografii długie lata parkował na Żoliborzu. Zniknął z ulicy na początku XXI wieku. Zdjęcie tyłu Corony, który przypomina włoskie samochody, takie jak Lancia Fulvia, Berlina i Fiata 125 Special w momencie swojego debiutu w 1964 roku. Taki projekt był szczytem motoryzacyjnej mody. Istnienie na amerykańskim rynku firmy z Japonii w latach 50. nie mogło być łatwe. Państwa jeszcze do niedawna toczyły wojnę, a ponadto produkty z Azji wydawały się w Stanach Zjednoczonych egzotyczne i dziwne. Zdjęcie i informacje, że w późnych latach 70. oraz w latach 80. i 90. Corona była nieco zmodernizowaną wersją europejskiej Cariny, przeznaczona na rynki z Japonii, Australii i Oceanii. Na zdjęciu widać europejską Carinę z początku lat 80. Corona wyglądała niemal identycznie. Zdjęcie i informacje, że wcześniejsze modele Toyoty próbowały nieudolnie naśladować pojazdy znanych marek. W Coronie z trzeciej serii postawiono na własny styl. W projektowaniu podobno pomagał sam Battista Farina. Efekt jest widoczny na zdjęciu. Corona jest to ładny, proporcjonalny samochód w modnym ówczesnym stylu.
Mamy dane techniczne Toyoty Corony Deluxe, jej wymiary. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem. Mamy instrukcję montażu. Mamy pokazany silnik po montażu i zdjęcie przodu modelu. Mamy również informację, że w numerach trzecim i czwartym ilustracje zostały przedstawione w lustrzanym odbiciu. I za pomyłkę przepraszamy. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli pompa paliwa z filtrem, gaźnik, worek wlewu oleju i opona. Osoby posiadające prenumeratę z piątą przesyłką zawierającą numery od 11 do 14 otrzymywały kubek. Kubek oprócz kartonu został owinięty w folię bąbelkową. Ma zwężenie w dolnej części. Napis Polonez 1500 z loga kolekcji z dwóch stron i czerwony pasek u góry. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.